Nice. Cześć, siemanko, ja nazywam się Sebastian i witam Was na moim kanale. Reaktywujemy testowanie sprzętu. Seria będzie nazywała się Seba testuje. Zapraszam do materiału.
Partnerem dzisiejszego materiału jest strona Życie Powiatu. To Twoje kompleksowe źródło informacji o regionie. Znajdziesz tu najnowsze informacje, aktualności oraz reklamy. Niezależnie od tego, czy interesuje Cię sport czy kultura, wszystko jest dostępne w jednym miejscu. Pamiętaj, że życie powiatu to również Twoje życie. Współtwórzmy je razem. Więcej informacji znajdziesz w opisie.
Dziś na warsztacie bezprzewodowa kamerka bezpieczeństwa Omajin firmy Netatmo. Kamerę otrzymałem na testy. Od razu zaznaczę, nie jest to test sponsorowany. Kamerka jest już u mnie ponad miesiąc. Przez ten czas została, wydaje mi się, że dogłębnie wytestowana, ale o tym później. Krótki opis. Jest to kamera z wbudowaną baterią dziewięć tysięcy sześćset miliamperogodzin, obiektyw pięć megapikseli, tutaj jest opisany jako Full H D. Okazuje się, że materiał y, nagrywany tą kamerą jest w, w rozdzielczości dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dwa na tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery przy piętnastu klatkach, więc mamy format y, cztery na trzy. Dodatkowo mamy odporność na warunki atmosferyczne I P sześćdziesiąt pięć, kąt widzenia czujnika ruchu to jest sto dwadzieścia stopni przy dziesięciu metrach. To jest dosyć ciekawe, o tym później w materiale będzie. Kamera działa na Wi-Fi dwa cztery giga, możliwość wykupienia, w, w tym przypadku wykupienia jakby chmury, miejscu w chmurze. Oczywiście kart, y, kamera nagrywa na kartę microSD, która jest dostarczona do, do zestawu. Y, Tutaj jak widzimy, y, Human Detect, Night Vision, y, dwustronne audio, czyli jest pełen nasłuch, ale tak samo my możemy wydawać komendy, polecenia przez wbudowany głośnik, co zaraz pokażę. Kamera jest wewnętrzna, zewnętrzna, no i działa po Wi-Fi.
Yy, może teraz o uchwytach, bo to jest dosyć ciekawe. Mamy w zestawie dwa uchwyty. Jeden taki mocowany yy, do płaskiej powierzchni, yy, kulowy. To jest do magnesu, który jest wbudowany w kamerę. Możemy sobie to fajnie ustawić. Magnes jest dosyć mocny, więc yy, bardzo fajnie. Z tym uchwytem miałem problem. Od razu zaznaczę, że to yy, wszystkie, yy, wszystko jest opisywane z tego egzemplarza, co ja mam, więc nie wiem, jak to jest we wszystkim. U mnie na przykład ten uchwyt, można powiedzieć, że się od razu uszkodził. On jest tutaj plastikowy, tutaj mamy metalową tuleję i metalowy, taki kulowy powiedzmy, ale przy pierwszym zamocowaniu, przy pierwszym takim mocniejszym skręceniu, żeby ustawić sobie ten kąt, który mnie interesuje, niestety, że tak się wyrażę, trafił to szlag. Także uda się to ustawić teraz tylko w jednym, w jednej pozycji i się da skręcić, bo w innych jest, o, jak widzimy, jest dosyć, dosyć luźno, ale mi to nie przeszkadzało, jakby yy, udało się, więc, ale mm, ostrzegam, że jest to mm, delikatne. Co do kamerki, jak widzicie, kamerka z wbudowaną baterią jest nawet mm, dosyć kompaktowa. Tak jak mówiłem wcześniej, yy, mamy głośniczek, że do wydawania komend poleceń. W tym miejscu jest magnes. Poniżej pod dosyć grubą i dobrą zaślepką mamy złącze typu C do ładowania, gniazdo kamer, przepraszam, gniazdo karty S D oraz przycisk resetu. Z przodu wiadomo, obiektyw, czujnik ruchu obstawiam, mikrofon, przez który możemy prowadzić nasłuch, i pod tą czarną maskownicą, że tak się wyrażę, diody I R. Także w tej części materiału to by było na tyle. Zaraz pokażę aplikację, więc nie zapomnijcie zostawić lajka, możecie skomentować. Zostańcie przy ekranie, ja zaraz wracam. Was teraz pokażemy aplikację. Aplikacja oczywiście działa na Androidzie i iOSie.
Ja już oczywiście z racji tego, że jest długo testowana, już mam połączono. Czasami się uruchamia szybciej, czasami wolniej, więc trzeba zaczekać. No i uruchomiło się. Widzimy opóźnienie, jakie jest. I teraz tak, może przejdziemy do y, ustawień. Aplikacja nie jest do końca y, przetłumaczona y, i zawiera jakby błędy y, w tłumaczeniu. I tak, tutaj pod gotowość, jak przełączymy, jakby przerzuca nam na pamięć nie karty S D, tylko na chmurę, którą mamy, mamy wykupioną. Tutaj mamy wskaźnik świetlny, czyli dioda na kamerze sygnalizująca jej działanie. Obróć obraz, czyli na przykład jakbyśmy zamontowali kamerę do góry nogami, po użyciu tej opcji, żeby obrócił się obraz, no, czyli znacznik, data, godzina i tryb rozmowy jest dwukierunkowa bądź jednokierunkowa, ale to jest po prostu chodzi o mm, opcję, czy musimy trzymać przycisk, żeby mówić, czy wystarczy raz nacisnąć i cały czas mówić, wydawać komendy, które będą słyszalne z głośnika wbudowanego w kamerze. Funkcja noktowizji, czyli możemy mieć automatyczny, wyłączony bądź open <laughs> w tym wypadku, ale tu chodzi, że jest cały czas włączona. Następnie ustawienia wykrywania alertu, wykrywanie osób, o tym też będzie później. Tutaj mamy detekcję, jakby czułość detekcji mamy od jeden do dziesięciu i możemy ją włączyć bądź wyłączyć.
Tak jak mówiłem, magazyn w chmurze, czyli chodzi o tą chmurę, którą sobie wykupimy. Powiadomienie offline, czyli po włączeniu tego będziemy dostawać powiadomienie o tym, że kamera nie ma jakby połączenia z internetem, bądź my nie jesteśmy połączeni z internetem i kamera nie będzie działała. No dalej wiadomo, opis, dodanie ikony na ekran telefonu oraz aktualizacja. Wróćmy teraz jeszcze raz do ekranu głównego aplikacji. Nam się tutaj zaraz odświeży, więc na spokojnie i przejdziemy przez jakby mm, przyciski. No właśnie, i czasami tak się dzieje, że jakby nie odświeża się, ale jesteśmy z powrotem. Działa, działa. Yy, a więc tak, tutaj mamy wskaźnik baterii, rozdzielczość jaka jest, czyli powiedzmy H D albo S D. O, zalecam używać opcji H D. Ten głośniczek, jak słyszeliście, to małe sprzężenie. Ten głośniczek właśnie jest do tego, do nasłuchu. Tutaj mamy delikatny zoom bądź nie. Pod spodem przyciski, czyli włączenie pełnego ekranu w aplikacji. Ta pierwsza ikona robi zdjęcie. Ikona mikrofonu, jak samo wskazuje, zależy jak ustawimy, czyli trzymamy, możemy mówić, bądź opcji naciśniemy, puścimy jakby i on jest cały czas aktywny. Ikona trzecia, przepraszam, czwarta to jest włączenie nagrywania, no i ta strzałka w dół jakby chowa. Tutaj ikony poniżej mamy mm, odtwarzanie, galeria, motyw, czyli możemy sobie tam zmienić czy ciemny, czy jasny, tak jak widać po tym jest kiepsko przetłumaczone. Tryb prywatny to jest po prostu wyłączenie kamery. No i jak się tu i, i tak jak w tamtym menu, tutaj możemy włączyć bądź wyłączyć tryb nocny oraz czujnik ruchu. Tak naprawdę nie ma co więcej opisywać aplikacji. Każdy sobie sprawdzi. A teraz wracamy do testu. Tutaj mamy zawieszoną kamerę na, przy użyciu samego magnesu. Ona była na początku zawieszona na schodach ruchomych. Później przewiesiłem ją na taki pałąk, który widać, jest to w miejscu mojej pracy. Specjalnie Zacząłem test jakby od tego. Tutaj mamy bardzo zmienne światło. Pierwszy test nagrywania. I z tego jakby przeniesiemy się zaraz do kolejnych testów, które zostały wykonane w aucie. Jako taka kamera parkingowa, że tak powiem. Dodam, że ta kamera nie uruchomi detekcji ruchu, jeżeli ma szybę przed sobą, jakąkolwiek. Czy to będzie szyba w aucie, czy to będzie szyba taka domowa, ta detekcja nie zadziała. Nie wiem czemu. Może to jest tylko jakby minus w tej kamerze, którą ja otrzymałem, ale to się nie zadzieje. Specjalnie przechodziłem przed autem kilka razy yy, i niestety to nie zadziałało. Z racji tego, że ta kamera ma wbudowaną baterię, możemy ją nawet sobie zastosować w aucie, nawet jak jesteśmy kierowcą. Bardzo fajnie się może sprawdzić jako kamera dodatkowa, którą możemy zabrać w każdej chwili. Więc i pamiętajmy, że do korzystania potrzebny jest internet. Tu akurat było udostępnione z telefonu, więc można było spokojnie sobie sterować, ale wspomnę to jeszcze kilka razy. Do y, obsługi potrzebne jest połączenie internetowe. Tutaj y, kolejny test, taki raczej dziwny jak na takie kamery. Ja jako lektor się już wyłączam. Zapraszam. Siemaneczko. Wpadamy na nietypowy test kamery. Jak widzicie, jest tutaj dosyć ciemno, jesteśmy w bunkrach. Zobaczymy, jak w takiej ciemności radzi sobie kamera. Na razie jesteśmy ze światłami, ale odsuniemy się dalej i zobaczymy, jak poradzi sobie kamera. Później zobaczymy mniej więcej, yy, jaka to jest odległość. O, świecę teraz na kamerę. Wyłączamy światło. Najprawdopodobniej kamera już przeszła w tryb noktowizji. Aczkolwiek niestety stąd diody nie widać. Krystian, to masz ze sobą telefon? Weź zobacz na podglądzie, czy będzie diody widać. O, tam jest nasza kamera. No, jak widać, jesteśmy w bunkrze.
Zaraz sprawdzimy, czy coś widać w ogóle.
Ciemność, widzę ciemność. Ciemność widzę.
Niestety nie widać. Nawet nie widać diody. Ja jeszcze podejdę, zobaczę. Ale mi się wydaje, że ona się przełączyła, tylko po prostu nie widać tego. Tak, niestety w kamerze tego nie widać. O, teraz widać. Dobra, zobaczymy, jak daleko odejdę. No dwadzieścia pięć kroków, jestem na drugim końcu. Tam stoi kamera. Mam nadzieję, że widać. No i będę się zbliżał do niej. Ciekawe, co ona zarejestruje. Mam nadzieję, że zarejestruje coś. Ale wielką wadą jest to, że jeżeli nie mamy zasięgu internetu,
Nie damy rady w ogóle obsługiwać kamery. Ona potrzebuje non-stop internetu do obsługi. Nie da się jej obsłużyć przez samo Wi-Fi, przez aplikację. Teraz znowu się cofnę. Kamerka jest tutaj.
Ja widzę, się świeci, także nagrywa. O, zgasło. Ciekawe, czy już... O, przeszła w tryb. No dobra, mi się wydaje, że pewnie coś już nagrała. Mam nadzieję, że wszystko jest ok. Tak jak mówię, kamerka stoi tutaj. My jesteśmy w bunkrze. O, mogę przejść, pokazać. Także to by było na tyle. Taki dziwny test noktowizji kamery Omajin by Netatmo.
W ogóle zauważyłeś, że
Witam w kolejnej miejscówce na test. Akurat tutaj kamera została zamontowana na balkonie znajomego mechanika. Ze względu na to, że kamerę ustawiliśmy na wjazd, jest duży przemiał aut czy ludzi. Chciałem zobaczyć, jak ta kamera będzie się zachowywała, czy ta detekcja da radę i tak dalej. I niestety muszę powiedzieć, nie spełniła moich oczekiwań. Na zasadzie nie wykrywała każdego ruchu, robiła to bardzo wybiórczo. Kamerka jest zamontowana gdzieś około trzy no ponad trzy metry wysokości nad ziemią, więc jakby jedną trzecią tego dziesięciometrowego zasięgu czujki ruchu już mamy z głowy. No i tutaj mamy taki tryb nocny akurat załączony. Tutaj akurat dobrze zadziałała, detekcja się włączyła, włączyło się nagrywanie, co wcześniej nie wspominałem, on przy detekcji ruchu ono trwa zawsze dwadzieścia sekund, ale tutaj działała sobie bardzo wybiórczo. Albo nagrywała jadące auto, albo końcówkę tego auta i włączała się detekcja. Także yy, jeżeli chcemy ją zamontować na dworzu tak wysoko, to raczej jako kamerę do podglądu bądź do samodzielnej yy, aktywacji nagrywania. Yy, ona bardzo wybiórczo yy, się załączała, więc yy, nie, nie spełniła oczekiwań yy, takiej typowej yy, kamery bezpieczeństwa. Ale dodam, że w domu testy za każdym razem wszystko było ok, wykrywała ruch, czy to było ciemno, czy to było przy normalnym oświetleniu. Wracając jeszcze do mm, testu w bunkrze, ona nie łapała, ponieważ nie widziała, czyli ta odległość, ona musi mieć jakieś, mi się wydaje, że jakieś delikatne źródło światła, żeby znaleźć sylwetkę. Także mm, plusy i minusy na zakończenie. Jako kamera mm, bezpieczeństwa do domu, czy zabranie ją ze sobą, jak gdzieś jedziemy na, na wakacje i tak dalej, jak najbardziej tak. Ze względu na to, że ma wbudowaną baterię, nie musimy się martwić o zasilanie, ale jako taka kamera na dworzu, to trzeba by było ją bardzo nisko zamontować. Także reasumując, do domu tak, na dwór niestety jako tylko kamera podglądowa. Także dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, cześć.